Domyślasz się, o jakie plot twisty chodzi M. Jakubowskiemu na jego X.
Stary, ale mnie przyatakowałeś od razu. No to ogólnie Mateusz napisał dzisiaj coś takiego, dostałem pytanie w necie. Jako że mój przypadkowy stories sprzed kilku dni wywołał ogromne poruszenie, śpieszę poinformować, żyję. Wbrew zapewne życzeniom wielu osób. Mam się świetnie i widzę, że czas wracać, bo taki bałagan się narobił. Nie sam, wiadomo. Ci, co mnie znali, słuchali, wiedzą, że to, co przepowiedziałem w ostatnich latach, się spełniło i spełniać dalej będzie. Ten i następny rok pełno zaskakujących dla was plot twistów i wydarzeń, tak więc stay tuned for more i good luck. Bo Mateusza trochę nie było w sieci. A nie wiem, czemu akurat donate'a z tym pytaniem dostałem. No Mati bystry, bystry, mądry, inteligentny, fajny chłopak. Sympatyczny. A słyszałem, że czasami też nie jest sympatyczny, nie? <laughs> Taka anegdotka śmieszna. Znaczy śmieszna, nieśmieszna. Fame był... W zeszłym roku był we Wrocławiu na hali stulecia. Tam było coś takiego, że palarnie były takie łączone, że po prostu się wychodziło i tam taką jakby zagrodę taką zrobili, nie? Żeby ludzie też nie przychodzili bez biletów i tak dalej. No to sobie tam stoimy, palimy i coś sobie tam gadamy. I <laughs> nagle podbija jakiś totalnie napilony ziomek. On ledwo stał i coś się wtolił do dyskusji tam, którą prowadziliśmy. Bo ja się coś do Mateusza mówi, a on tak mówi, ale o co ci chodzi, coś tam, tam sobie stań dalej, nie, wiesz, jakby nie przeszkadzaj. I on coś, jakieś takie totalne głupoty zaczął mówić. I on tak na niego patrzy, mówi, nie no, za chwilę stąd wychodzisz, nie? No. I on coś się tam pruje, mówi, no dobra, nie będę się z nim przepychał. No i idę po ochroniarza. A jak miał taką plakietkę <laughs> na pół klatki piersiowej z najwyższą rangą na tym evencie, nie? No. I on tam poszedł po tego ochroniarza i ten ziomek tak tam nie patrzył i co teraz będzie, co teraz będzie? Ja mówię, teraz to masz dwie opcje, nie? Albo cię za 30 sekund stąd wypieram, albo ty stąd po prostu spierdalaj jak najdalej, nie? Ale takim chamstwem i buractwem ten typ i to tak wiesz, my sobie stoimy, rozmawiamy i chłop się przyszedł tak totalnie losowo spalić, nie? No on gdzieś tam poszedł, nie? <laughs> Mija 20 sekund, sześciu ochroniarzy, nie? Który? Ja mówię, już pobiegli. Mówię, Mateusz, nie denerwuj się, to jakiś pijany zjeb był. No. A już bym sobie twarzy nawet tego typa nie przypomniał. Czy się zajmuje ten Mateusz ma najwyższą rangę TAA na Fame? Jak dobrze kojarzę, to on jest tam w jakiejś takiej firmie, która obsługuje światłowody w Polsce. Have czy Hewe się nazywa. I oni się tam kiedyś tam Fame się skontaktował chyba z tą firmą, jakoś tak to, bo ja też, wiesz, ja też nie znam jakichś tam niuansów i kuluarów i tak dalej, nie? No, ale jakoś tak było, że oni im pomogli zabezpieczać ten transmisję pay-per-view, nie? Bo ogólnie Fame tam na miejscu oni produkują sygnał i ten sygnał jest w tyczce.
I jak to zrobić, żeby wpinając gdzieś tą wtyczkę, żeby wszyscy to dostali. I oni zaczęli wtedy współpracować, jak dobrze pamiętam, po tym, co Fame się strasznie wypierdalał. Mało osób o tym pamięta, ale te pierwsze Fame'y strasznie się wypierdalały. I kulminacją było to, że był jeden Fame, który się notorycznie dalał co parę minut. Ludzie byli bardzo, bardzo zdenerwowani i wtedy w ramach rekompensaty powstał Hype MMA i oni dali każdej osobie, która kupiła pay-per-view na poprzedniego Fame'a, dali jej możliwość oglądania tego za darmo. I to był dobry ruch pod wieloma względami. Raz, że trochę tańsza była ta gala niż normalnie, wiesz, w produkcji i tak dalej, bo to w jednym miejscu było. No ale też jak już mieli dobrze zabezpieczone to łącze, to wiesz, to ludzie jakby odzyskali trochę zaufanie do tego produktu. No i ludzie też lubią dostawać rzeczy za darmo, więc jak dostali wtedy za darmo dostęp do jednej gali, to się cieszyli, nie?
O jakie plot twisty mu chodzi XD, w związku z czym?
A to ja nie wiem, to już musiałbyś do niego napisać, wiesz? Ja też nie jestem osobą, która wie, co ma na myśli, mówiąc albo pisząc jakieś rzeczy na swoich mediach społecznościowych. Ale co jest prawdą, on parę rzeczy fajnie przewidział. Różne, które się działy na przestrzeni lat tak w internecie, nie? Więc no, teraz miał <clears throat> krótką przerwę, nie było go. No, parę miesięcy go nie było. Ale co siedzi chyba we Włoszech, tam jakąś storkę z kawusią, więc no, ja mu dobrze życzę. Dla mnie zawsze był w porządku. Chociaż nie wiem, może coś tam wiesz za plecami, <laughs> wiesz. Raczej nie.